Kończymy. No i portal został wysadzony w powietrze. Gdzieś mam dirta i shulkera jeszcze jednego tutaj. No i dircik, żeby zakryć tą dziurę. Mniej więcej myślę, żeby postawić portal o tutaj gdzieś. O, może tutaj, żeby to ładnie wyglądało, tylko zrobimy dzień, bo nie chciałbym, żeby te potwory mnie atakowały ciągle. I oczyścimy trochę środowisko. Przygotowałem się, bo wyciąłem większość drzew z okolicy. Nie chciałem, żeby one mi przeszkadzały. I nie ma z lewej, i nie ma z prawej, także usuńmy tylko tą trawę i widzimy się znowu. Po oczyszczeniu terenu będę w stanie na spokojnie zrobić sobie tutaj właśnie ten portal. Dlatego właśnie to przygotowuję, żebyśmy mogli stworzyć gigantyczny portal do innego świata, o którym każdy inny może tylko pomarzyć, więc będzie mega. Po przygotowaniu polany mogę wyznaczyć w końcu miejsce na moją potężną, bardzo dużą budowlę. I ja już mniej więcej wiem, gdzie bym chciał ją postawić, więc po prostu postawię szalkery, żeby od razu odłożyć choćby dirta, którego zużyłem na to, a dodatkowo